To proszę Państwa, tam kucharz naprawdę jest dobry w Sejmie. No i ta kapusta, ja po prostu na wynos kupowałem po 4 porcje tego i kapusty na wynos i miałem na 2 dni jedzenia i tyle. No. A kapusta, muszę wam powiedzieć, że jeżeli macie kłopoty na przykład z nowotworami czy coś, to ona jest niesamowicie działa odkażająco. Oczywiście samego nowotwora <clears throat> pewnie nie zabije, ale na pewno go spowolni i bierze się to stąd, że ona w ogóle ma niesamowite właściwości, kapusta. Niesamowite właściwości ma. Warto poczytać na ten temat. No dobra, ale co my tu o kapuście? Proszę Państwa, telefon, no ja kupiłem to Nokię, ale ona się ciągle ładuje. Mam nadzieję, że ona jest naładowana tak naprawdę, a nawet gdyby się nie naładuje, to i tak ją połączymy. No i oczywiście będziemy sobie gadali. Natomiast mamy aferę mieszkaniową, tak zwaną aferę mieszkaniową. Mnie to irytuje, bo to żadna afera. Źle trochę, że zaczęto od standardowego tłumaczenia się. Ja pamiętam, ja tak byłem zaatakowany, jak powiedziałem, że nie zgadzam się na dzieci, na adopcję dzieci przez pary homoseksualne i mi cały świat się na łeb zwalił. I takie panie, które przyszły mnie ratować, mówiły: o kurczę, to trzeba przeprosić, wycofać się, w ogóle nie tego. Ja mówię, ale jak to? No ale jak to? Przecież ja się nie zgadzam, to dlaczego mam się wycofywać albo kogoś przepraszać za to? I to samo jest tutaj. Nie przepraszać, na litość boską. No. To było tak, że tego człowieka rodzina ma gdzieś od 30 paru lat. W oczywisty sposób, jak przejdzie na drugą stronę, to się zaraz rodzina zjawi i za pieniądze, które wpłacił Nawrocki na wykup tego mieszkania, to oni po to mieszkanie przyjdą. I wtedy ojciec będzie okej, nie? Wszystko będzie w porządku. A Nawrocki wyjdzie na frajera. Więc w oczywisty sposób ja ci to wykupię. Proszę bardzo, możemy się umówić, że będę czynsz płacił za ciebie i prąd do końca życia, ale to mieszkanie przychodzi na moją własność wtedy i jest okej. Albo nie wykupuję i to mieszkanie przychodzi na skarb państwa i tyle. Ty idziesz do, bo oni tam zadłużony był ten człowiek na jakieś tam pieniądze. W związku z tym zachodziła możliwość eksmisji. A że to komunalne mieszkanie było, no to wszystko łatwiej by poszło, bo to nie było własności mieszkania w tym przypadku. I wszyscy by to zrozumieli po prostu. No to przepraszam, no to jak ja swoje pieniądze, no to ja chciałem te pieniądze zabezpieczyć, no do końca życia będzie w tym mieszkaniu mieszkał. Ja nie mam nic przeciwko temu. I tyle. No i tak sobie myślę, że to by chyba bardziej niż tam ja chciałem pomagać, pomagałem, nie pomagałem. Swoją drogą dzisiaj z Marianem Kowalskim rozmawiałem na ten temat.
No i Marian Kowalski tam podniósł taki temat, dlaczego ta pani, która miała się nim opiekować, po szufladach mu grzebała? A ja mówię, ja odwrócę to pytanie. Dlaczego ta pani w ogóle pyta się, kto jest właścicielem mieszkania i po co to robi? Co ją to obchodzi w ogóle? Po co ona to robi? Bo teraz ona mówi, że on nie miał świadomości, że Nawrocki jest właścicielem mieszkania. No, proszę państwa, jak to nie miał? No, jeżeli to jest akt notarialny, jeżeli tutaj mamy testament spisany, no to jak można powiedzieć, że się nie wie? No może w tym wieku on nie wie już, no być może on ma demencję jakąś czy coś w tym stylu. Ale to mi podpowiedziało rozum, że należałoby sprawdzić na przykład takie panie, które się organizują, czy one w ten sposób przypadkiem nie krzywdzą ludzi. No ale to zobaczymy, bo to pytanie było tej pani, która tam dopytywała się go, kto jest jego właścicielem mieszkania, no nasuwa mi tutaj jednak, co by nie powiedzieć, jakiś tam. No jakby podpowiada mi, że coś tam nie tak jest. Halo, nie tak jest. I teraz, proszę Państwa, co do istoty. W takich sytuacjach trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że, moi drodzy, każdy kandydat, który startuje, może zostać takim atakiem napadnięty. Z byle powodu. To może być z igły można zrobić widły. To stare polskie powiedzenie, bo takie rzeczy się już działy na naszych oczach. Więc sytuacja jest taka, że Nawrocki wydał własne pieniądze, facet mieszka, czy tam ma cały czas to mieszkanie w dyspozycji, Nawrocki płaci rachunki za to mieszkanie i pytam się, gdzie jest poszkodowany, bo ja nie widzę. Tak więc może pani z MOPS-u jest poszkodowana, no i powiem, że być może tak jest, że tam, no już nie chcę tego rozwijać, po głowie mi różne rzeczy teraz chodzą. W każdym razie, proszę Państwa, afera była, afery nie ma. Natomiast zdziwiłem się, bardzo się zdziwiłem, bo wielu przyjaciół mam w Konfederacji, wielu jest wzburzonych tymże zachowaniem Sławomira Mentzena. Ja też powiem, że jakoś to nieładnie zabrzmiało, bo to takie sępienie trochę na ataku na kogoś. Jak na ciebie, Sławku, napadli, że w sprawie 14-letniej dziewczyny zgwałconej, w której powiedziałeś tam coś podobno, to wszyscy jak jeden stanęliśmy w twojej obronie i tyle. Natomiast warto by było, żeby na po prawej stronie sceny politycznej ludzie czuli lojalność wobec siebie w takich razach. Bo między innymi celem napaści na Nawrockiego było dyskredytacja prawej strony. A celem napuszczenia ciebie na Nawrockiego było rozbicie prawicy i to się stało ze środka Konfederacji i nawet wiesz, dlaczego ja nazywam człowieka kukułką. I warto by było, żebyś wziął pod uwagę, że masz tam do czynienia z człowiekiem zimnym, wyrachowanym, który realizuje własne cele, a nie partii Konfederacja. Tak więc na przyszłość trochę więcej ostrożności i nie atakowania swoich, bo to w drugiej turze, jak PiS, jak przejdziesz do drugiej tury, Sławomirze, a PiS na ciebie nie zagłosuje, to nie zostaniesz prezydentem. Trzaskowski zostanie prezydentem. Jak do drugiej tury przejdzie Nawrocki, Jakubiak, czy też Braun, czy Mentzen, to jeżeli Konfederacja nie zagłosuje też na nas, to też nie zostaniemy prezydentami. Tak więc prosiłbym o po prostu odpowiedzialność taką polityczną. Odpowiedzialność polityczną w takich razach. Także i taka rola prezydenta przyszłego, proszę Państwa, jest właśnie w ten sposób, niektórzy powiedzą moralizować, no nie. To jest sprowadzanie spraw do ich wartości. A tutaj mówimy o Polsce, a nie o ego. Tu mówimy nie o nazwiskach, a o Polsce. Mi wszystko jedno tak naprawdę, który z was zostanie prezydentem. Jeżeli ja nie zostanę, to wy zostaniecie. I tak naprawdę mój patriotyzm na tym temacie kończy, stawiając kropkę. Wszystko jedno, który z was zostanie prezydentem. To Polska będzie. Dla was, z mojej strony, to jest medal taki dla was. Czyli mam do was zaufanie. Albo też nie mam innego wyboru. A proszę Państwa, teraz awanturowanie się przed drugą turą, wtedy, kiedy cała nawałnica pójdzie, będą memy z tego robione, będą wycinane te filmy w imieniu Konfederacji i na rzecz Konfederacji. Oni się przezbroją w was i ja powiem, jest głęboko, naprawdę głęboko nieodpowiedzialne. Głęboko. Ale żeby nie było tak pięknie, to jeszcze łyżka dziegciu dla drugiej strony. To ja bym prosił Prawo i Sprawiedliwość oraz zwolenników Prawa i Sprawiedliwości, żeby po prostu nie odpyskiwali Żeby nie byli gorsi, żeby nie doprowadzali do takiej sytuacji, tylko tłumaczyli. Do sytuacji takich, wiecie, wulgarnych, takich, ale się cieszą. Ta Biejatowa, ten Zandberg, ten Trzaskowski, jak oni się cieszą, jak się prawica żre. Z jednej i z drugiej strony. Mentzen taki, Mentzen proruski, Mentzen taki, siaki, sraki za przeproszeniem, no już po prostu mnie krew zalewa, no. Proszę wszystkich po prawej stronie o spokój. Idziemy do wyborów. Przedstawiajcie swoje programy. Przekonujcie do siebie ludzi, a nie szczujcie ludzi na siebie. Nie podbierajcie sobie ludzi, tylko walczcie ze sobą na merytorykę, nic więcej. Zresztą ja myślę, że ten podział elektoratów jest już dokonany. Że tutaj już przepływów żadnych nie będzie. Naszą siłą prawej strony w tych wyborach jest to, że w drugiej turze się będziemy potrafili po prostu zdyscyplinować, no. I pójść i zagłosować na tego, którego większość z prawej strony wybierze. Czyli nie ma, że to weekend, że jedziemy gdzieś nad wodę, że to nie. To bierzemy pełnomocnictwa i głosujemy tam, ale głosujemy. Nie ma, że boli. Bo potem, proszę Państwa, tak jak w wyborach w 23 roku, będziemy tylko narzekać i będziemy tylko cierpieć. Bo przyjeżdża pan kanclerz Merz i wydaje polecenia naszemu prezydentowi, temu premierowi, bo kanclerz Merz nie spotkał się z prezydentem, bo powiedział, że nie ma mowy nawet o żadnych reparacjach, weź się tam Polacy, bujajcie się w ogóle z tym, bo utajniono część tych spotkań, bo pojechał od razu jako kanclerz do Paryża z Polski. To, że powiedział Tuskowi, że on jedzie do Stanów Zjednoczonych reprezentować całą Europę. I kto mi powie dzisiaj, że po takim tekście kanclerza Niemiec, że jedzie do Stanów Zjednoczonych porozmawiać, reprezentując całą Europę, że ten gość nie ma takiego planu, żeby Europa była Niemcami. Kto mi to powie? Pytam się. Znajdzie się taki odważny, co wstanie i powie, że to nie jest prawda? To jest prawda. I oni się wysypują na ten temat co i rusz. Co i rusz mówią o tym, że trzeba się jednoczyć, że jeżeli chodzi o zbrojenia, to Niemcy wyprodukują co trzeba.
I każdemu dadzą, ile trzeba. Leopardy nam sprzedali, proszę Państwa, za 100 milionów dolarów, wtedy dolary chyba jeszcze były. I zabronili nam używania ich gdziekolwiek <laughs> poza poligonami. No, w umowie tak jest wpisane. Więc o czym my tu w ogóle, proszę Państwa? I już wiadomo, że produkcja w Polsce uzbrojenia nie będzie mogła być możliwa, dlatego że Unia Europejska do tego nie dopuści. No to skoro Unia Europejska tak bardzo dba o jednych, a o drugich w ogóle, to ci drudzy powinni zastanowić się, czy to się jeszcze opłaca. Natomiast oczywiście był pełnomocnik do Śródziemnomorza, do tego całego układu popieranego przez Stany Zjednoczone i Tusk go odwołał. Wycofał pieniądze, wycofał plany i nie ma już dzisiaj spotkań Trójmorza, a powinny być. I Włochy powinny być doproszone. <clears throat> I tak też będzie, jak ja zostanę prezydentem. Tak też będzie, jak pewnie zostanie prezydentem Nawrocki. Nie wiem, jak będzie, jak zostanie prezydentem Mentzen, bo nie wiem. Po prostu nie wiem, on nie mówi na ten temat. Ale myślę, że tu rozsądnie też by było. I proszę Państwa, to jest alternatywa dla całej Unii Europejskiej, dlatego że oni pieniądze zarabiają tylko u nas, nie u siebie, tylko u nas. Polega to na tym, że tu jest dla nich tania siła robocza i wszystkie zyski transferowane są do Reichu. Transferowane w sposób dość bezczelny, powiedziałbym, natomiast no cóż, rząd na to pozwala i to nie jest pierwszy rząd, który na to pozwala. A te rządy, które chciały się zbuntować, natychmiast Unia Europejska się rzucała, ciskała pięściami, nie dostaniecie euro, nie dostaniecie KPO, nie dostaniecie tego, nie dostaniecie tamtego, no, zagłodzimy was finansowo, a pieniędzy od was będziemy oczekiwać. No to proszę Państwa, myślę sobie tak, że w takiej sytuacji w oczywisty sposób rozpisujemy referendum na temat, czy jeszcze nam się opłaca być w Unii Europejskiej, po prostu zwyczajnie. I wtedy, co by nie rzec, naród odpowie. Ale Unia Europejska z całą pewnością nie będzie chciała dopuścić do sytuacji, w której my mielibyśmy mieć większy głos niż Unia Europejska. No ale prezydent musi takie referendum zainicjować. I to referendum, bo to musi być zatwierdzone jeszcze przez Senat zapewne. Senat pewnie nie, pewnie Sejm nie. No to będziemy musieli jakoś to sami zrobić. No. I tyle.
Natomiast powiem, że coraz więcej i coraz częściej myślę o tym, że jednak nie opłaca nam się być w Unii Europejskiej. Że Unia Europejska, co prawda mam taką jeszcze nadzieję jedną, bo wiatr prawicowy dmucha straszliwie. Przecież, proszę Państwa, w Austrii prawica. W Polsce nie ma prawicy przy rządach. W Czechach, no w Słowacji na pewno. Mamy Bułgarię, Rumunię, mamy Słowenię, mamy Włochy. No, proszę Państwa, no dzieje się, no. Dzieje się. To myślę sobie, że to niedługo Unię Europejską zmienimy po prostu. Być może zmienimy, bo to trzeba Niemców pogonić po prostu z tejże z kanclerzowania i Niemców trzeba po prostu inaczej głosy podzielić. Europarlament trzeba podzielić głosy i to trzeba traktatem zrobić, że nie od populacji, tylko każdy kraj jakąś ma pulę, no i tyle. No jeden głos ma. Każdy kraj ma jeden głos na przykład. I wtedy powinny być partie narodowe, czyli kłóćmy się, ale we własnym gronie i wypracowujmy ten jeden głos na przykład, prawda? Możemy się wstrzymać, możemy być przeciwko albo za. Wtedy mamy 27 tych państw i głosujemy, kto jest za, kto przeciw i tyle. No. I to usprawni rolę i wtedy Europarlament nie jest potrzebny. Ja nie rozumiem, po co ten Europarlament jest, bo dzisiaj rozmawiałem z Ewą Zajączkowską, którą bardzo gorąco pozdrawiam, obiad żeśmy zjedli. I proszę Państwa, no Ewa mówi, że po prostu no, to jest po prostu tragedia. Po prostu tak jak oni szantażują wręcz nawet posłów, żeby posłowie Europarlamentu się nie odzywali, żeby im wszystko jedno było, żeby kontrole im nasyłają, jeżeli są pyskaci, zabierają pieniądze i tak dalej. Oni walczą z tymi europosłami, aż taki europoseł po prostu powie, nie no kurna, znikąd pomocy, tylko same szarpaniny i się poddają po kolei. No.
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.